Siemaneczko, z tej strony Fake Meister, a to już czwarty odcinek z serii bubble punkt am. Dziś ze mną jest Depatio.
Witam.
Gramy na serwerze F F A. Chyba z tego co pamiętam Mega Split. No, Mega Split.
No.
Dobrze mówię. Dzisiaj dalej próbujemy dojść, o, jakiś gościu do...
Nie, tu się nie uda. Tu się nie uda, to jest za dużo typa.
No, bo dzisiaj jest dość dużo typa. I właśnie tu się nawet nie idzie zrespić, bo jest tyle typa, że...
Pierwszy jest A W L.
Nie, d-, e, dry owca. Czekaj, to na co, na co ja weszłem?
Może ja nie wiem.
Jak zawsze problem. Ty jesteś na Europa?
O nie, zjedli mnie, wyślij mi linka.
Na Rasie wejść, wejdź. Bo Rasza jest tylko jedna, Europa jest kilka serwerów, dobra?
Ale ja, a tu, dobra, okej. F F A.
F F A, Mega Split i Russia.
Rosja.
Dobra, masz? Masz.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jeszcze nie. Na raz jest dużo typa.
Mniej niż...
Dobra, ale gram. Jest X pięć.
Tak jest. No i tak nie ladży, dobra.
No dobra.
Tylko na początku jak się ma mało masy.
Milad.
Ale dobra.
No.
Jakoś sobie poradzimy. Dzisiaj pewnie nie dojdziemy, to będzie taki e, ba-, bardziej luźny, bo już długo w tą grę nie graliśmy. Od poprzedniego odcinka, bo ja miałem tam problemy z kompem, to mi Skype nie działał, to miałem formata, teraz miałem e, aktualizowany system do Windowsa dziesięć i tak zawsze coś, coś wypadało i...
No.
Ale wracamy.
O nie.
dziesięć łapek, no dziesięć łapek i ko-, e, kolejny odcinek. Tak jak było. I
A po tym już ile było? Pod tym, który to...
ostatni pod trzecim było dwadzieścia ileś.
Który to, to ten... No. No, to dużo. Więc dziesięć, piętnaście wystarczy.
No dobra, no to piętnaście łapek. To już dla nas nie powinno być kłopotem.
Jak on mnie zjadł.
A,
Dobra. Chodź w lewy.
a, w lewy górny czy w lewy dolny?
Górny.
Nie. Dziwnie się z zoomem jeździ. Jeżdżę z zoomem. Ale dobra.
Ja? Mi trochę mi laguje.
No. Nie trafił we mnie gościu.
Ty! X pięć był pierwszy, teraz jego nie ma na... Jest ten. Ja... A nie, jest pierwszy, bo tam widziałem, że jest dziesiąty ktoś, X pięć jakiś.
No był, był też, był. Był taki moment. Ale już. Dobra. Eee, w lewy górny, bo mnie zjedli?
No ja też.
O kurde. Jakiś koksu. Dawaj. Bezpośrednio na ten i tam będziemy razem wtedy.
No ja jestem. Prawie.
No jestem w lewym. Jak się nazywa? Depatio? Jaki masz kolorek? O, elo, elo.
No widzisz.
Co? Nie, nie chcesz się zjeść?
No nie zjedz mnie.
Dobra.
Daj mi trochę masy.
Czekaj. Zaraz.
Nie, już zginiemy.
No, ty, ty się ewakuuj, ewakuuj się, Łuki. Dasz radę.
Oka, co tu jeździ?
O jeny. Musiałem się podrapać i... Dobra. Dawaj w prawy górny.
Eee, no.
No nie, gościu był tak ładnie rozdzielony, a ja akurat się rozdziel... roz... to... Od początku. Ja jak zaczynam, lubię grać na zoomie. Wtedy nie odczuwa się takich lagów. Dobra. Pierwszy jest X pięć.
No. Nie! Nie, znowu mnie zjedzą.
No kurde. Jak tu trudno przetrwać. To chodź zagramy na hardcore, spróbujemy.
To poczekaj, jak ja... jak mnie zjedzą.
To ja już wejdę tam na hardcore.
A co ty... To... A, dobra, zjedli mnie.
Tam jest zawsze mniej typa i mniejsze lagi są. O, dobra.
O, jakie to są wielkie kulki.
Jesteś na hardcore i Russia?
No.
No to pierwszy jest D L S.
Z.
Z. No teraz tak, Rubin X D.
No.
No, dobra. To w, dawaj w prawy górny. No i tu nie ma takich lagów.
Ale jak to się wolno jeździ.
No bo jak już tu, to jest trudniej. To jest trudniejsze, dlatego hardcore.
No.
Ile masz masy? A tu się szybciej masy zdobywa.
Mm. dwieście w jednej i sto w drugiej.
Ja już mam pięć, sześćset, sześćset pięćdziesiąt, sześćset sześćdziesiąt, sorry. Kulki pod lewy górny ja.
Chodź w lewy.
Jaką ja już mam wielką kulkę, masakra.
Tutaj goście ma trzynaście tysięcy. Ten Rubin.
Jo.
No.
Dobra, jestem tu w lewym górnym. A jak się nazywasz?
No tak jak zawsze.
Spoko, bo jakiś tu luj jest. Wywalę stąd luj.
Ja mam ten. dziewięćset masy.
A ja tu utknąłem. Halu, jak to zjadł? Ha, jaka beka.
Tu ja, tu ja jestem w lewym, a tu jest jakiś wielki gościu, więc ja uciekam.
Są sami wielcy. No i mnie zjedli.
No, ja jadę w prawo. Chodź w prawo wtedy.
W prawy górny, o, dasz mi trochę masy, bo... No nie! Się respię i od razu...
Nie, nazbierasz, nazbierasz się.
No dobra, niech ci będzie. Ale trochę mi dasz jakąś setkę.
Soy, please, chce mnie zjeść. No i weszłem w niego. A co tam? Fajnie. To jest, to jest minus grania na Zoomie.
Mam tysiąc trzysta masy. Ekipa team.
Czekaj, prawy górny, prawy górny.
Dobra.
Już jadę. tysiąc trzysta?
No.
To to trzysta mi dasz. Zjadłem Kevina X D trochę. Tam mu kulki poskubałem. No. I mam czterysta masy już. O, weszedł we mnie gościu. osiemset masy.
Nie! No jo, jaki sojusz głupi.
Ile masy? Nice!
Ja mam siedemset.
dwa tysiące, trzy tysiące osiemset!
Czy trzy tysiące?
trzy tysiące...
O, jesteś dziś, byłeś dziesiąty.
trzy tysiące osiemset! cztery tysiące! Jestem dziewiąty! cztery tysiące osiemset!
Jo, to chodź w prawy.
Zmierzam się z takim gościem wielkim. A rozprysłem się, kurde. No i zjadł mnie. Ja!
Serio?
No to Potion dziewięć! Bo z-, we mnie tymi zielonymi kulkami takimi, co się rozłączałem, strzelają.
Jo.
No strzelali we mnie. Ale dziewiąty byłem, nie powiem, na hardkorze.
Ja, pró- ja próbuję tu kogoś zjeść, ale mi się nie uda to, bo jestem słaby. No, wiedziałem.
Dobra tam. Prawy górny? Ile masz?
No zjadł mi!
Ile masz masy?
czterysta.
Mhm. Dobra, dawaj tam w prawy górny.
Chodź w, w lewy dolny.
To w prawy dolny.
Lewy.
No dobra. Dobra, tu mam już. Ja już mam pięćset masy, sześćset. To się szybko zdobywa. Najlepiej jak kogo zjesz, to już wtedy masz... Jesteś ustawiony, tak jak ja cztery tysiące, no ale wtedy już... Oj, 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 oj. Wtedy już cię z tych zielonych kulek ci duży strzelają.
No.
Steam je zja-, zjadł. A co tam?
Team?
No Steam mnie zjadł.
O, jaki sojusz głupi. piętnaście tysięcy. A Frank, Frank, Fra jak? A F R, koniec. Czy jakoś tak. Ale to się wolno jeździ.
A, Skype mi się włączył. A. Nie ogarnąłem Skype'a.
Trrr. Oj, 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 przemknę tu. Jest, nie rozbiłem się. To co, lewy dolny? Lewy dolny aktualny?
No ja już pędzę.
Ja też pędzę. Omijam te duże. Ile masz masy, żebym wiedział, jaki kolorek?
Fioletowy i tysiąc.
Ja już tu jestem.
O, piętnaście tysięcy chcemy zjeść. No i zjadł mnie! Rozdzielił się na trzy kulki, po ileś tam ma, po ileś tysięcy.
No bo mu się to opłacało, nie sądzisz? Ja tu sobie ekspię w tym rogu masę. pięćset. A, rozdzieliłem się niepotrzebnie. Kurde. Nigdy nie mogę trafić. No, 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 no. No, my friend.
Co?
No! Nie jedz mnie, ty pindlu.
Ej, nie ma czatu głosowego.
No coś ty. Zostaw mnie, pindlu. No i kurde, zjemy zaraz pindol. siedemset masy ma i było zjadł moją kulkę. Wypierdzielaj mnie stąd. Zaraz. No nie! F F A nas zjadł. Obydwóch. Myślę.
Jo, ja jestem koło niego, ja byłem koło niego.
Lewy, prawy, prawy górny.
Lewy górny.
Dobra, jeny. Czemu ty zawsze wybierasz pozycję?
Bo jestem lepszy.
Mm.
Bo właśnie przejeżdżam koło gościa, który ma y, pięć kulek po pięć tysięcy.
Dobra, dawaj w ten lewy gór.
Jak się przedostanę, to dobra.
Jakiś gościu mnie zjadł. No też już tam. A tu się szybko zbiera masę. Fajny serwer dość.
No.
I nie ma takich lagów?
I się wolno jeździ.
No.
Co jest najgorszym minusem.
Ale da się żyć.
No. Dobra, ja już jestem.
Jaki lag? A nie, dobra. Chodź w, w prawy górny, bo do ciebie le leci taka duża kulka tam. Uciekaj, póki możesz.
No i zjadł. Zjadł. Zjadł mnie.
Mnie też. Prawy górny dawaj.
No.
Ja lecę prosto.
Dobra, w ogóle nie zbieram.
No też nie. Lewandowski.
No nie, ale i tak mnie zją. Zjedzą. Jaka kolejka! U.
Nie, tam jadę.
Dobra. Uciekaj.
O nie, myszka mi się zacięła.
Już tam lecę, już lecę, Łuki. Nie bój się. Ile masy przy okazji zebrałam. O, lag jakiś.
To jest gościu, który ma osiem tysięcy w jednej kulce.
Jakiś lag. Lag, lag jest. U ciebie też?
Nie.
Hm. Dawaj, wyjdziemy na No Teams i będziemy mieli team. Dawaj. Idziesz?
Dobra.
No Teams.
No.
Czekaj, dobra. I Russia. What?
Graj.
Ej, ja tu nie mam numerków. Ja chcę mieć numerek. No jestem. Czemu tu nie można mieć?
Ja mam...
Ej, ja nie mam nazwy. A nie, dobra.
Ja też nie.
Tak będzie największym, to będzie pokazywało chyba z tego co pamiętam. A nie.
Chodź w lewym.
No ej. Czemu <laughs> nazwy nie mam? Ale to są małe kulki, ja nie mogę. Piek.
Ale mam laga.
Ciekawe ile ten pierwszy ma masy. Maksymalnie więcej niż tysiąc. Dwa tysiące to jest pewnie maksimum ile on ma. Na takich małych kulkach.
Ale kombo mam. Wielkie. Chodź tu, chodź tu. Zjem cię. O nie.
Teraz skąd będziemy wiedzieli? E, jaki masz kolor?
Różowy.
Tu się zmieniają kolory po jakimś czasie.
No.
Ale tu są lagi.
Nie ma. Chodź w lewy górny.
No ja opędzę.
Tyle ja mam masy.
Ja mam taki pomarańczowo-kremowy.
Ty masz tysiąc sto pięć.
A, niebieski mam.
Niebieski?
No. I zjedli mnie. Czasem mnie nie zjadłeś? To jest głupie, że tu nie ma nazw nawet.
No.
Nie, bo tu nie... Naprawdę tu nie możemy mieć sojuszy. Bo jak? Nawet nie, się nie spotkasz? Nie, głupi serwer. Ja wychodzę. Taki test e, serwerów. Dawaj na F F A jeden.
Poczekaj, bo ja tu jeszcze przetrwałem.
A ja...
Ja mam tyle masy, mnóstwo.
O, ale fajnie.
Gościu ma nazwę.
No tak, jeden ma. Nie. Mega Speed jest albo hard, hardcore jest najlepszy według mnie.
No.
Wiesz? Najlepszy.
Możliwe.
Odcinek trwa już piętnaście minut.
To trzeba zakończyć.
No coś ty. No zaraz będzie koniec, nie, nie bój dupy. dwanaście.
Zjedz, ja miałem laga. Ja idę na, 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 na Rosję.
No ale wejdź na hardcore.
No ja. Ja jadę w lewy dolny od razu.
No ja to ja muszę się cofać, ja już byłem przy prawym górnym. Już się cofam, czekaj. To nie są tak kółka tutaj, tylko to są takie owale bardziej, one są podłużne na tym hardcore. Dobra. Komar Omar jakiś jest przede mną. Ile ma...
O, przede mną też.
Ile masz masy?
dwieście.
No ja oddam kulka, a co tam?
Przez jakiś ten, komar Omar.
No mnie właśnie jakiś ty, tyt wirus, dobra. W lewy dolny.
No.
Ty, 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 ty.
No jo, jest ja.
Ronald się specjalnie na moją ilość tam dwustusetną kulkę rozdzielił. Nie no, bardzo. A on miał jakieś trzy tysiące? Nie. Nie wierzę w to. Dobra. Ostatni raz, ostatnia szansa. Teraz przegramy, to kończymy odcinek.
Ja dwa razy ginąłem.
Jak widać.
Dobra, kończę.
Ja. Jakie lagi, dobra.
dwadzieścia minut.
Jak dwadzieścia? Ty nie umiesz liczyć?
Poczekaj.
siedemnaście. Także jeśli się podobał, to lajkujcie, subskrybujcie, jeśli ktoś jeszcze nie zasubskrybował i pamiętajcie dobrze o tym, aby zalajkować, nie, to już mówiłem, subskrybować też mówiłem i jeśli się podobał, albo macie jakieś rady, to komentujcie.
Nie, bo... Ej, poczekaj. No to nara.
Nara.